Nvidia jak na razie okazała się spółką dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Akcje, które jeszcze w styczniu kosztowały sto pięćdziesiąt dolarów, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego kosztowały już nawet pięćset dolarów. Spółka stała się dla rynku synonimem sztucznej inteligencji, no i ciężko się temu dziwić, bo w zaledwie dwanaście miesięcy udało jej się podwoić swoje przychody i zyski. Tak, tak. Podwoić. W drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego Nvidia odnotowała trzynaście i pół miliarda dolarów przychodów, a rok wcześniej było to niecałe siedem miliardów. Tymczasem już na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego prognozowane są przychody rzędu szesnaście miliardów dolarów. To trzy razy więcej niż w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego. Inwestorzy często boją się kupować akcje, które zaliczają tak gigantyczne wzrosty. Obawa jest oczywiście częściowo uzasadniona, ale no mamy tu jednak do czynienia z fundamentalną zmianą całego otoczenia biznesowego. Rozwój sztucznej inteligencji spełnia absolutnie wszystkie elementy potencjalnej nowej rewolucji przemysłowej, która może podbić produktywność na całym świecie. W takich okolicznościach podwajanie swoich przychodów przez lidera rynku może się zdarzać i w historii już się zdarzało. Firma Cisco między dziewięćdziesiątym trzecim a dwutysięcznym rokiem również na fali wtedy rewolucji internetowej dynamicznie zwiększała swoje przychody. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym wynosiły cztery miliardy dolarów, a w dwutysięcznym roku już blisko dziewiętnaście miliardów dolarów. Kurs Cisco zaliczył w tym czasie rajd z poziomu poniżej pięciu dolarów do nawet pięćdziesięciu pięciu dolarów. Tak, tak, później pękła bańka, no ale jeśli dziś stoimy u progu nowej rewolucji i za taką powinniśmy traktować sztuczną inteligencję, to do tej prawdziwej rynkowej bańki jeszcze naprawdę daleka droga. Bank of America zresztą wprost pisze o A I jako tak zwanym baby bubble i ja bym się zgodził z tą narracją. Czy Nvidia na fali rozwoju A I może rosnąć dalej? Oczywiście, że tak, oczywiście, że może. Problem polega tylko na tym, że wykręcanie dobrych, naprawdę dobrych stóp zwrotu, e, oszałamiająco dobrych, na spółkach, które są już tak duże, jest po prostu trudne. Analitycy Dimensional Fund Advisors sprawdzili, jak zachowywały się kursy spółek przed wejściem do grona dziesięciu największych spółek w Stanach Zjednoczonych oraz po tym, jak zostały faktycznie tymi dziesięcioma największymi spółkami w Stanach. Badanie objęło okres od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i mówi o tym, o ile stopa zwrotu z największych spółek bije benchmark przed tym, benchmark w postaci szerokiego rynku, przed tym, jak zostały one tymi największymi spółkami oraz po tym, jak tymi największymi spółkami zostały.
Na pięć i trzy lata przed przystąpieniem do grona największych spółki faktycznie deklasują szeroki rynek, generując średnioroczną stopę zwrotu na poziomie nawet ponad dwudziestu procent powyżej benchmark. Z chwilą dołączenia do tego grona, grona największych, wynik jednak drastycznie spada. Duże podmioty rosną po prostu relatywnie wolniej. Dlatego też ja wolę szukać okazji wśród mniejszych podmiotów, ale mniejszych nie znaczy jednak małych. Partnerem tego odcinka jest Freedom dwadzieścia cztery, międzynarodowy broker, który umożliwia handel milionem instrumentów finansowych na rynkach zagranicznych. Freedom to broker notowany na Nasdaq, który zapewnia szeroki dostęp do akcji amerykańskich, a nowi klienci przez pierwsze trzydzieści dni są całkowicie zwolnieni z prowizji. Ponadto inwestor zyskuje oprocentowanie swoich niezainwestowanych środków. Jeśli jeszcze nie masz konta we Freedom, to możesz je założyć za pomocą linka, którego znajdziesz w opisie tego filmu i dzięki temu również będziesz wspierać nasz kanał, za co już teraz serdecznie Ci dziękuję. No i będziesz też mieć możliwość zainwestowania w jedną ze spółek, która chodzi mi po głowie oraz która ma szansę stać się, a poniekąd w sumie już się staje, takim cichym zwycięzcą całej rewolucji sztucznej inteligencji. Arista Networks to firma zajmująca się dostarczaniem zaawansowanych rozwiązań sieciowych w chmurze. Spółka zajmuje się przede wszystkim produkcją tak zwanych przełączników sieciowych oraz tworzy oprogramowanie do zarządzania samą siecią. Jej produkty znajdują zastosowanie w takich środowiskach jak chociażby centra danych albo chmury obliczeniowe, więc w dwóch kluczowych dla dalszego rozwoju sztucznej inteligencji elementach. Jaką wartość dodaną wnoszą produkty od Aristy? No dzięki rozwiązaniom spółki klienci mają możliwość obsługi większych wolumenów danych i ich błyskawicznego przesyłania pomiędzy serwerami. W efekcie użytkownicy cieszą się szybszym dostępem do zasobów sieciowych, no co zwiększa bezpośrednio produktywność. Firma została założona w dwa tysiące czwartym roku przez doświadczonych pracowników wspomnianego już Cisco. Całościowy udział insiderów w spółce o wartości ponad pięćdziesięciu miliardów dolarów wynosi prawie dwadzieścia procent. No dla mnie to naprawdę dobry wyznacznik tego, że cele zarządu są spójne z celami akcjonariuszy. Arista skorzystała w pierwszej fazie rozwoju na imponującym wzroście branży cloud computingu, a dodatkowo zyskiwała dzięki intensywnej migracji firm na rozwiązania typu SaaS znajdujące się w chmurze. W ostatnich latach dokonała się przecież gigantyczna przemiana w sposobie dostarczania oprogramowania, gdzie aplikacje stopniowo przenosiły się z tradycyjnych instalacji na komputerze do nowej formy zwanej chmurą. Dzięki temu użytkownicy zyskali możliwość dostępu do oprogramowania z dowolnego urządzenia podłączonego do internetu.
Wszystkie zasoby zostały więc rozproszone na tysiące serwerów, które są połączone za pomocą szybkich przełączników sieciowych. To właśnie ten rozwój przyczynił się do ogromnego wzrostu zapotrzebowania na przestrzeń w centrach danych oraz na urządzenia takie jak przełączniki i routery, które są dostarczane między innymi przez Aristę. Aktualnie firma pozycjonuje się pod cały boom na sztuczną inteligencję. Inwestycje w tym segmencie również oparte są o wykorzystanie chmury obliczeniowej, więc inwestycja w Aristę to taki troszkę pick and shovel strategy, podejście pick and shovel na cały sektor sztucznej inteligencji. Więcej o strategii i takim podejściu inwestycyjnym kilofa i łopaty mówiłem w tym tutaj krótkim shorcie, który znajdziesz również na YouTubie. Historia Aristy to już jest spektakularny sukces. Od chwili debiutu giełdowego w dwa tysiące czternastym roku cena akcji wzrosła o ponad tysiąc dwieście procent, ale bardziej imponujące jest jednak to, jak w ciągu tego okresu, stosunkowo krótkiego, firma zdołała zwiększyć swój udział na rynku zaawansowanych przełączników sieciowych do ponad dwudziestu pięciu procent, odbierając spore udziały rynkowe, e, aktywnemu w tym samym polu Cisco. Arista może pochwalić się fenomenalnym również poziomem wskaźnika R O I C, czyli Return on Invested Capital. E, każdego roku od momentu I P O uzyskiwał on wartości dwucyfrowe. Stale utrzymujący się R O I C powyżej piętnastu procent już jest naprawdę dużym powodem do dumy i ważnym kryterium wysokojakościowej spółki. A w przypadku Aristy nie tylko utrzymuje się on na takim poziomie, ale również ciągle rośnie. Spółka ma ponadto naprawdę zdrowy bilans, nie ma żadnego zadłużenia długoterminowego, a w gotówce w kasie trzyma prawie trzy przecinek siedem miliarda dolarów. Także środowisko wysokich stóp procentowych no, nie wpływa istotnie akurat na kondycję, e, samej spółki. Arista jednak nigdy nie była przesadnie tania. Wycena zawsze kryła w sobie dużo premii za dynamikę tego całego wzrostu, który prezentowała. A spółka jednak rośnie w biznesie jak szalona i zdobywa dodatkowe udziały w dynamicznie rosnącym rynku. W każdym, każdym segmencie jej biznesu obecny wzrost jest wyższy od pięcioletniej średniej, pomimo że przecież baza jest coraz, coraz wyżej. Dla przykładu średniorocznie od dwa tysiące osiemnastego roku firma zwiększała przychody o dwadzieścia jeden i pół procent, a w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ma według analiz zwiększyć je o około trzydzieści procent.
No przy takim tempie wzrostu okazuje się, że przyszłe wskaźniki wyceny wcale nie wyglądają już na takie szalenie wysokie. Do tego dochodzi jeszcze potencjał drzemiący w całym segmencie sztucznej inteligencji, który w przypadku faktycznego dalszego rozwoju tego sektora i tej branży no będzie mógł być dodatkowym katalizatorem do wzrostu wartości spółki. Inwestor długoterminowy powinien ograniczać, starać się ograniczać ten krótkoterminowy szum i skupić na wieloletnich perspektywach i rozwijających się branżach. Fakty są takie, że Arista Networks generuje zysk, szybko zwiększa przychody, działa na perspektywicznym rynku i osiąga bardzo wysoką rentowność. Czy można chcieć czegoś więcej? Daj mi znać, co ty myślisz o tej spółce i czy wolisz raczej szukać okazji na rynku sztucznej inteligencji wśród tych klasycznych, znanych już rynkowi liderów, tak jak na przykład Nvidia, czy skłaniasz się właśnie do szukania takich innych ciekawych alternatyw na tym rynku, e, które oczywiście siłą rzeczy będą o wiele bardziej ryzykowną inwestycją niż rynkowi liderzy. Daj mi znać, co o tym sądzisz w komentarzu, a jeśli ten materiał Ci się podobał, to nie zapomnij dać łapkę w górę, kliknąć ikonkę dzwonka, kliknąć guzik subskrybuj. Dzięki temu Ty będziesz dostawał informacje o kolejnych odcinkach na bieżąco, a ja będę dostawał informacje, że te odcinki Ci się podobają i że chcesz ich dostawać jeszcze więcej. Na sam koniec chciałem też serdecznie zaprosić Cię do wersji Premium D N A Rynków, gdzie o wiele więcej analiz poszczególnych spółek z Polski i zagranicy można znaleźć, przeczytać i wykorzystać do podejmowania bardziej świadomych decyzji inwestycyjnych. Pokazuję tam też swoje własne dwa prywatne portfele inwestycyjne, w pełni prowadzone na moich własnych oszczędnościach. Jeden jest portfelem długoterminowym, drugi krótkoterminowym, więc niezależnie od tego, jakim typem inwestora jesteś, na pewno znajdziesz tam jakąś inspirację dla siebie, tak samo jak tą inspirację znalazło już, znalazło już ponad siedmiuset inwestorów, którzy są z nami na co dzień i na co dzień komunikują się również z nami, wymieniając pomysły i komentarze odnośnie rynku na zamkniętym serwerze na Discordzie. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to tutaj dokładnie znajduje się link, który również znajdziesz w opisie tego filmu. Wystarczy tam wejść, wszystkie dodatkowe informacje sobie doczytać i mam nadzieję dołączyć do tego grona siedmiuset inwestorów. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia i do zarobienia.